Siemano, Marcin Łazarski, Śpiewaj Świadomie. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o moim subiektywnym rankingu najciekawszych polskich męskich głosów. Dużo przymiotników. Bo najciekawszych, bo najlepszy pasuje do muzyki jak grabie do homara. No, to każdy sobie w zaciszu domowym odpowie, czy pasuje. A wracając do mojego rankingu, zupełnie bezmiejscowego, tu nie ma miejsc. Jest dużo ciekawych męskich głosów, ale w moim rankingu są Mietek Szczęśniak, Kuba Badach i ich głosy już analizowałem. A dzisiaj przyszedł czas na trzeciego jeźdźca apokalipsy. Siewca wokalnego pogromu. Książę overdrive'u. Klękajcie wokaliści. Staram się jak mogę, taka zapowiedź. Klękajcie wokaliści. Piotr Cugowski dzisiaj będzie. Już niedługo dostępny będzie w sprzedaży mój pierwszy autorski kurs śpiewu online, szkolenie śpiewu online, profesjonalne szkolenie, które będzie dostępne gdzie tylko chcesz i kiedy tylko chcesz. No to hop.
Nie mów, że dzisiaj nie kończy się świat,
Nie kończy się świat. Zobaczcie, że to jest bardzo mówione. W sensie ja to zawsze tak nazywam, że fraza jest postawiona na tekst. I tekst jest najważniejszy, przekaz treści jest najważniejszy. Nie ma zbędnego efekciarstwa, jakiegoś kombinowania, wejście na dźwięk, zejście, tutaj fry, tu coś tam, glizdy. Nie. Jest ładne śpiewanie, miękkie brzmienie, nieprzechuchane, niezbyt zwarte, takie neutralne nastawienie tego głosu. I zobacz, on po prostu opowiada, mówi.
że ból kiedyś minie, zagoi rany czas.
Czas. I każda fraza na końcówce jest zwibrowana, jest to takie vibrato z lekko skompresowanym powietrzem, gdzie faktycznie praca fałdów głosowych się troszeczkę tutaj nam rozciągają. Nie takie typowo krtaniowe vibrato, gdzie krtań szybko lata do góry na dół, tak?
Nie mów, że jeszcze przede mną jest wciąż to, co najpiękniejsze.
Tak, dynamika. Zobaczcie, jak ta fraza się ładnie buduje. Aż miło się tego słucha po prostu. Człowiek przestaje w ogóle myśleć o czymkolwiek innym, tylko wsłuchuje się, co ten wokalista ma do powiedzenia. To jest klasa sama w sobie.
Jak mam uwierzyć w to, Nie proszę o więcej niż możesz mi dać.
Niż możesz mi dać.
Czy jeszcze kiedyś powtórzy się, co zdarzyło się nam?
Co zdarzyło się nam?
No bez jaj po prostu, bo zobaczcie, nie wiem, czy to widać, ale ja mam normalnie gęsią skórkę wszędzie. I nie wiem, czy widać. To, jak Piotr Cugowski brzmi w górach. W górach, tak jak człowiek z gór. Jak on brzmi w górach. Jest niesamowite, moim zdaniem. Jest niesamowite, tak nietypowy wokal, to brzmienie jego głosu, które, nie oszukujmy się, w pewnym sensie jest nadane genetycznie. To jest kwestia anatomii i predyspozycji w sensie budowy głosu. To jest po prostu coś niesamowitego. Uwielbiam. No to w sumie w tym momencie mogłem... Nie sprzątamy dzisiaj. Pan Piotr <laughs> pozamiatał. No super, kurczę. I teraz tak, zobaczcie, co jest bardzo charakterystyczne, akurat to nie jest jego numer, tak? To jest numer Edyty Górniak, a w zasadzie utwór napisany przez Edytę Bartosiewicz. Ale co będzie też widać w utworach Piotra Cugowskiego, czy w utworach braci, że bardzo często właśnie zwroteczka jest nisko, w piersiowym, tutaj tam wszystko szło tam do H, gdzieś tutaj i nagle jest refrenik, wszystko powyżej pierwszego przejścia, tam na B. Tak, tam na B wchodzi to wejście, niż możesz mi dać. No, niesamowicie. I zobaczcie, tu tak naprawdę mamy znowu drugie przejście w głosie, czyli drugi bridge i tam on delikatnie już cieniuje ten głos, w sensie ten fałd głosowy troszeczkę się naciąga, jest większa kompresja i cieńszy wylot, przez co ten głos jest po prostu trochę inaczej brzmiący, ale to tak naprawdę w większości przypadków się dzieje, że my musimy trochę wycieniować brzmienie głosu, szczególnie na drugim bridge'u, szczególnie na drugim moście, czyli właśnie gdzieś w okolicy dźwięku B, ale nie ma tutaj załamania jakby intensywności brzmienia, czy jednolitości brzmienia. Nie, to brzmienie cały czas jest jednolite i to jest dobra technika.
Coraz krótszy wstaje dzień, świat składa głowy do snu.
I zobaczcie, teraz wprowadził o wiele więcej powietrza do tego dźwięku. Tak, on ma taki specyficzny drive'ik. O tym drive'iku opowiem może więcej, jak będzie drugi przykład, dobra? To teraz tylko się skupię na tym, że zobaczcie, przy tym overdrive'ie jeszcze jest ekstra powietrze w tym głosie i ono daje jeszcze takie specyficzne wybrzmienie. I tam się zaczynają pojawiać takie harmoniczne, których normalnie w głosie nie słychać. Takie specyficzne, nie wiem, czy to słyszycie, dodatkowe dźwięki, tak? Harmoniczne właśnie składowe dźwięku, które wybrzmiewają nawet na konkretnych dźwiękach w pewnym sensie, tylko one są cichsze. Bardzo to jest interesujące z punktu widzenia działania głosu i w dużej mierze myślę, że też wynika ze specyficznej budowy albo czasami to wynika, może później o tym trochę więcej powiem.
Nic nie zatrzyma już jesieni. Pragnę uśpić swą pamięć, zmysłom czujność odebrać, by jakoś jesień tę przerwać. Przerwać ją.
Tak, wszystko powyżej przejścia rejestru. Zobaczcie, jak on sobie tam operuje. Śpiewa. Luz. To jest nagranie sprzed 9 lat bodajże. I do tej pory śpiewa tak samo doskonale, tak samo świetnie, tak samo ten głos brzmi dobrze. Więc widać, że człowiek wie, co robi, tak? I zwróćcie uwagę na ataki. Ataki są dosyć proste. Taki trochę poziomowy, bym mógł powiedzieć trochę speech level singing, tak? W pewnym sensie, jeżeli bardzo nastawione na pozostawienie tego wypowiadania prostego słów. Zdarzają się glisy, tam był moment, w którym on ładnie wjechał, na końcówce też był ładny zjazd, wjazd znowu do góry, tak? Czyli są te slajdy, ale generalnie większość fraz się kończy krótko albo vibrato, tym co mówiłem wcześniej, i właśnie bardzo precyzyjna artykulacja.
Niż możesz mi dać,
Niż możesz mi dać.
Chórek też jest.
Czy jeszcze kiedyś powtórzy się?
Zobaczcie na tym powtórzy się, jaka jest duża kompresja, nie? Powtórzy się! Używam wyciszacza, słuchajcie, jest bardzo późno w nocy. Że jest właśnie <laughs> i ta końcówka <laughs> odpuszczenia tej kompresji. Potem słuchajcie też, jak dużej tej kompresji faktycznie jest. I on tak bardzo dużo śpiewa w taki sposób.
Co zdarzyło się nam?
Co zdarzyło się nam? Nie proszę o więcej. Dobrze cię znam.
Dobrze cię znam.
Tak, i w dużej mierze, bo zobaczcie, większość rockowych wokalistów dosyć mocno idzie w takie twangowe brzmienie, że to jest bardzo jasne, tak? A u niego tego za bardzo nie ma. I to jest fajne moim zdaniem też, że nie wszystko pchamy znowu w tą taką lekko nosową barwę. Tak naprawdę dopiero gdzieś koło tego B się tak troszkę cieniuje, faktycznie idzie lekko krtań w górę, że to jest... A? Przy tym jest wrażenie, że cały czas on kompensuje tą krtanią trochę w dół, szczególnie przy niższych trochę dźwiękach, a poniżej raczej ten głos brzmi dalej okrągło, tak? Nie ma przesadnego rozjaśniania.
Czy jeszcze kiedyś powtórzy się?
Powtórzy się.
Co zdarzyło się nam?
Nam! To też jest bardzo charakterystyczne. W sensie, już kilka razy słyszałem takie zejście u Piotra Cugowskiego na końcówce frazy. Intonacyjnie nic się tutaj nie było żadnych problemów z intonacją, żadnego dźwięku obok, żadnego jakiegoś szukania, wjeżdżania. No, zawodowiec, po prostu zawodowiec. To było dosyć stare nagranie, teraz puszczę wam, powiedzmy, aktualny fragment tego, jak śpiewa Piotr Cugowski.
Kto nie stracił
Przepraszam, po jednej nutce, wiem. Zobaczcie, jak dużo powietrza wprowadził na samym początku. I co się dzieje z krtanią? Krtań się podnosi, tak? Dopiero po chwili mamy większe zwarcie, pełniejsze zwarcie fałdów głosowych. Akurat to dodawanie powietrza u Piotra Cugowskiego jest bardzo częste. Jest to zamierzony efekt, w sensie jakby efekt stylowy, bo bardzo często też śpiewa po prostu normalnie, zwartym dźwiękiem. Kto nie tak? Kto nie stracił? Nie ma kto, kto, kto nie stracił? Bardzo specyficznie tym powietrzem pracuje i to też u niego bardzo interesująco brzmi.
głowy sam, mówi ci dobrą
I zobaczcie, że on sobie wręcz pokazuje teraz, tak? To, co mówiłem o tej artykulacji, że ona jest taka bardzo opowiadająca. Hej, zobacz, co do ciebie mówię. Nie? Że to nie ma takiego specjalnego dojeżdżania, glisowania, tylko i nawet właśnie nasze ciało też często przemawia za tym, jak my śpiewamy.
radę dam, lecz na to
<laughs> Dam! <laughs> Takie lekko płaczliwe. Tutaj mieliśmy, zobaczcie, troszkę większe zwarcie fałdów głosowych, bo ten taki specyficzny efekt płaczu, który wywołujemy, właśnie do tego dąży.
nie ma dobrych rad.
Opowiadanie.
Miłość jak narkotyk jest, zacząć tak, ale skończyć nie, niełatwo.
Zobaczcie, że on też bardzo dużo wrzuca takiego trochę, że to jest takie zawołanie bardziej, nie? Nie ma niełatwo, niełatwo, niełatwo. Hej, wołam do ciebie, mówię do ciebie, człowieku. Nie? To jest jedna z takich bardzo ciekawych rzeczy, że oprócz tego, że ma niesamowity głos, niesamowite warunki głosowe i to jak brzmi, to jeszcze właśnie forma wyrażania siebie, wyrażania tekstu, wyrażania emocji jest bardzo dobra i jest bardzo dużo takich wokalistów, którzy mają niesamowite możliwości, umiejętności, świetnie śpiewają, ale trochę nie idzie za nimi opowiadanie, nie idzie za nimi treść. I oni zazwyczaj właśnie nie robią spektakularnej kariery właśnie z tego względu, że ludzie trochę im nie ufają, nie wierzą. A ja na przykład słuchając Piotra Cugowskiego wierzę w to, w każde jego słowo, które on opowiada, bo po prostu robi to świetnie, no.
Gdy nie wszystko gra.
Gra! Zobaczcie, że już tutaj właśnie troszeczkę się tutaj podniosło, skompresowało, wycieniowało i jeszcze jest do tego lekkie. Jakby to przecież mogło prawie w fry jakiś przejść.
Kto nie kochał, nie wie nic.
O, i tutaj jak słychać specyficznie właśnie już ten overdrive, gdzie Przepycha się trochę więcej powietrza tam, ono po prostu, ja tam wejdę jeszcze. I co chciałem powiedzieć o tym drive'ie, o tym overdrive'ie Piotra Cugowskiego. On jest bardzo charakterystyczny, bo jest bardzo subtelny. On nie jest taki agresywny. Overdrive, czyli wtedy, kiedy mamy pełną fonację fałdów głosowych, tak? I jakiś overdrive, czyli coś, co jest ponad tym, czyli w nagłośni wibrują nam najczęściej fałdy rzekome, w zależności od tego, jak je ustawimy, w sensie jak one się ustawią, w jakiej grubości będą. Wibrują również chrząstki nalewkowate, klinowate, w zależności też od pozycji, od tego, jak te nalewki się potrafią ustawić, skompresować, pod jakim kątem się ustawiają. Ściany gardła nam się po prostu potrafią zbliżyć do siebie, tak? Inne rzeczy, gdzie fałd nalewkowo-nagłośniowy nam się też wyciąga. W zasadzie praktycznie zawsze, znaczy w każdym overdrive'ie wibrują fałdy rzekome. Tylko w różnej jakby intensywności, w różnej grubości, w zależności tak, im bardziej te nalewki się ustawiają, nie wiem, czy w ogóle wam o tym mówić, pod większym kątem te fałdy rzekome są też bardziej masywne, grubsze, tak? Rozciągnięcie i tak dalej. Więc to też wpływa na to, jak intensywnie brzmi to. To jest generalnie wibracja dość chaotyczna, dlatego my słyszymy coś takiego po prostu tam, tutaj, tak? I ta chaotyczna wibracja właśnie tworzy tą charakterystyczną chrypę. I u Piotra jest to bardzo subtelne. Nie ma tego dużo, tak? Jest takie delikatne chrypionko i tyle, plus w niektórych momentach właśnie włącza trochę więcej powietrza. I tu zastanowiłbym się nad tym, tego nie wiem, i tu trzeba byłoby zajrzeć do gardełka i zrobić sobie stroboskopię i zobaczyć, jak ten aparat w ogóle funkcjonuje. Czy tam przypadkiem nie ma jakiejś szczelinki, przez którą leci to powietrze, co wynika z jakiejś specyficznej budowy anatomicznej, jakiejś dysfunkcji głosu czasami, czasami przebytej choroby, czasami po prostu, no, niektórzy tak mają. Czy to jest jednak, że tak powiem, świadomie wydobyte, tak, że ja potrafię tak delikatnie to rozłączyć i wpuścić tam trochę tego powietrza. Są takie głosy właśnie, które czasami właśnie po przebytych jakichś dysfunkcjach czy chorobach, zawsze przywołuję przykład Jamesa Morrisona, on niesamowicie chrypi, ale sam o tym mówi, że zaczęło się to właśnie po chorobie głosu, bardzo intensywnej chorobie. I teraz śpiewa dużo, śpiewa dosyć intensywnie i daje radę, a ta chrypa, która się u niego wydobywa, po prostu wynika z tego, że nagle to się wręcz samo tam odzywa, tak? On jest w stanie. No właśnie, bo jeżeli my czasami byśmy próbowali zbyt dużo powietrza wepchnąć do głosu, ale tak świadomie, że będę śpiewał ha, ha, to trochę będzie męczące dla głosu.
Kto nie kochał, tylko drwi.
I każde frazy, zobaczcie, końcóweczki cały czas wibrowane, drwi i skompresowane, puszczenie kompresji.
Kto nie słyszał tych dwóch słów, tych dwóch słów, tych dwóch słów.
O, ale ładne. Jeszcze raz. I tutaj ten driving już się odezwał troszeczkę bardziej, zobaczcie.
Nie rozumie, co to ból.
O, ta końcóweczka była pół, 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 co to ból, nie? Prosto w twoją twarz po prostu wali. Fajne, intensywne śpiewanie. On ma bardzo nośny głos, bardzo dobrze rezonujący. Czasami jak słuchałem festiwali i koncertów, gdzie śpiewało kilku wokalistów tą samą piosenkę, śpiewał wokalista numer 1, 2, 3, potem śpiewał Piotr Cugowski i wokalista numer 5 miał najgorzej po prostu. Po Piotrku zaśpiewać.
W każdym z nas nadzieja się tli,
Nadzieja! Zobaczcie, że tutaj właśnie wprowadza więcej powietrza i jest taki glisik znowu do tego dźwięku.
że pierwszym jest,
Wow, <laughs> jeszcze raz.
że pierwszym jest.
A tu się stała rzecz bardzo interesująca. Ja jak skompresuję, słyszycie dwa dźwięki, nie? Jeden niższy, drugi wyższy. Jedną strukturą wydobywam taki dźwięk, drugą takim. Poprzez właśnie kompresję, domknięcie. Co tu się dzieje? My słyszymy przydźwięki, my słyszymy jakieś takie losowe harmoniczne, które się odzywają i to wynika z jakiejś hiperfunkcji tutaj, tak? Mamy na pewno podniesioną krtań, mamy wpuszczenie większej ilości powietrza, co się ze sobą wiąże jakby. Mamy zwiększoną kompresję, a co za tym idzie? Mamy właśnie wibrację tych struktur powyżej fałdów głosowych w nagłośni, tak? I ten zlepek tych elementów daje taki ciekawy przydźwięk. Jest to bardzo interesujący efekt, co prawda no jakby nie zalecałbym w taki sposób śpiewać bardzo dużo, bo nie jest to najlepszy technicznie sposób, ale jako kolor, no niesamowita rzecz w ogóle, że odzywają się takie smaczki w tym wszystkim. No, tak naprawdę my w stylu szukamy po prostu czegoś oryginalnego, czegoś nietuzinkowego i nie zawsze to musi być, że tak powiem, zgodne z kanonem idealnego śpiewania. A zresztą bardzo dobrze wiemy, że Piotr Cugowski po prostu świetnie śpiewa i te wszystkie dźwięki na górze no nie są kwestią przypadku, tak? Tylko po prostu no, bardzo dobrego głosu. No dalej.
I będzie tak jak nikt, każdym z nas.
Zobaczcie, jest tutaj dosyć dużo słowo kompresji, agresji w samym tekście, postawienia tego dźwięku. Fajne rockowe śpiewanie.
Złudzenie wciąż trwa,
A, jaka ładna fraza. Złudzenie wciąż trwa. <laughs> Będę dzisiaj używał belta, sorry, ale no, pora niestety.
że właśnie noc
Znowu się odezwało?
jest początkiem dnia. O,
<laughs> Ale ładne.
o, kto nie kochał, nie wie nic. Kto nie kochał, tylko drwi.
Kto nie słyszał tych dwóch słów,
Pięknie.
nie rozumie.
O, ładne! I zobaczcie, to była typowa rockerka, tak? Typowa rockowa chrypa, już większa aktywność tych struktur, że tak powiem, w nagłośni, tak? Fałdów rzekomych minimalnie i tak dalej. I to jest typowo rockowy zaśpiew. A to, co wcześniej on śpiewa, tak jak mówię, to jest subtelny overdrive. On fajnie tym dyryguje. Ciekawe, czy świadomie, czy po prostu to się tak odzywa i tyle, i jakby nie wymusza więcej. To też jest fajne, że my tak intensywnie nie chrypimy tymi fałdami rzekomymi, bo to też jest troszkę bardziej męczące, wymaga trochę większej pracy powietrza, wymaga trochę większej kompresji. Taki dźwięk, który nazywamy bardziej z fry, choć to mało ma wspólnego z tą pozycją de facto, to on jest generalnie trochę lżejszy, trochę łatwiejszy do wykonania, tak? Chociaż też czasem trochę cichszy.
Kto nie kochał, nie wie nic.
Artykulacja.
Kto nie kochał, tylko drwi. Kto nie słyszał tych dwóch słów, nie wie, co to znaczy śmiech przez łzy.
Ładne. Łzy. Rozłączenie fałd głosowych na koniec fałdów. I to, co wam pokazywałem, się tutaj po prostu bawiłem w pantomimę. Prosty ataki, prosty atak, prosty atak, vibrato na końcu, nie? Wejście, nie pamiętam, w którym fragmencie to było. Przewiniemy sobie. O właśnie. Tych dwóch słów! Tak, że jest fu, fu. Ładnie, ładnie, ładnie. Te frazy są tak ładnie ułożone, tak emocjonalne, tak wysmakowane, bym powiedział, że tu nie ma czegoś takiego prostego, takiego chamskiego, że no czego oczekiwać też, nie? <laughs> O kim my rozmawiamy, no. I zobaczcie, że tutaj mamy cały czas mocno skompresowane, ładne śpiewanie, powyżej przejścia rejestru. Kto nie kochał? No może tych efektów nie dodaję. Kto nie kochał? Potem mamy Kto nie słyszał? Że to jest agresywne w pewnym sensie, tak? Ale to nie jest darcie japy tak zwane, no. Ktoś może pomyśleć, a to przepchnięty rejestr piersiowy. Nie przepchniesz rejestru piersiowego do B, no. Znaczy może jest jakiś zdolny, ale to jakby <laughs> albo umiesz ten dźwięk zaśpiewać, albo giniesz. Proste. I Do tego potrzeba dobrej techniki. Owszem, tenorowe głosy będą potrafiły zrobić to trochę łatwiej, bo w ich przypadku to miejsce tutaj zazwyczaj wiąże się z tym, że trochę mniej słychać tą zmianę w głosie, tak? To przejście właśnie, ten most. Tylko w niższych głosach typu baryton, czy nawet już jakieś basowe, tutaj już słychać jednak większą zmianę, bo jednak ten mięsień trochę jest grubszy i faktycznie jest taka zmiana w brzmieniu, a tutaj w ten tenor bardziej bezszwowo przechodzi przez tą strefę. No ale tak jak mówię, nie próbujcie naśladować przypadkiem tego, jak śpiewa Piotr Cugowski, w pewnym sensie, że być tak jak on. No bo no wszyscy byśmy chcieli tak śpiewać, ale zobaczcie, dobrze jest naśladować swoich idoli w sensie efektów i jakby tego, co oni robią, ale nie tego, jak to robią. Bo my naśladujemy potem zupełnie niepotrzebnie pozycję, szczęka, język, to. Wokaliści bardzo często pewne rzeczy kompensują, robią tak, żeby im było wygodnie, śpiewają w swoich tonacjach, żeby im było wygodnie, tak? Zobaczcie, że większość piosenek Piotra Cugowskiego jest tak opartych, jak sobie posłuchacie, że na górze się odzywa B, akurat zawsze. Czasami to tam do H, ale w większości przypadków B. Bo to ładnie siedzi, tak? My zawsze powinniśmy dobierać tak utwory, żeby pokazywać jak najwięcej zalet swojego głosu, a nie walczyć z czymś, bo ktoś tak zrobił, a ja też tak zrobię. Słoń wejdzie na drzewo, czy małpa wejdzie na drzewo? No słuchajcie, no nie wszyscy musimy robić dokładnie to samo, tak? Nie oceniałem wszystkich nagrań, w sensie nie przesłuchałem całego YouTube'a, jeśli chodzi o Piotra Cugowskiego, żeby zobaczyć, jak nisko on schodzi. Ale no gdzieś tak w granicy C, cis, ten głos zaczyna już być taki trochę bardziej spłycony i tak dalej, co sugerowałoby właśnie taką typowo tenorową budowę krtani. Tak? Nie mówię tutaj o klasycznym podziale, tylko o budowie krtani, co oczywiście też jest takie, no po prostu między tą bajki trzeba trochę wcisnąć te podziały czasami, ale no nieistotne. No nie jest to tak nisko brzmiący bas czy baryton. I teraz, co chciałem powiedzieć, że na górze, tak, co się dzieje? Przejścia pomiędzy rejestrami elegancko, żadnych załamań, nic się kompletnie nie dzieje. Nie ma zmiany jakości brzmienia, co jest najważniejsze u dobrego wokalisty. Czasami się cieniuje, czasami robi więcej powietrza, czasami stawia krtań trochę wyżej, okej. Kwestia jeszcze szczególnie tego overdrive'u, jest dużo kompresji, bym powiedział, że sporo, nawet po szyi widać, że ona się tak specyficznie pompuje, że jest to po prostu zrobione z kompresji, przeponka pracuje, tak? Światowy głos, po prostu światowy głos moim zdaniem i koniec. Dlatego no nie dziwię się sam sobie, że jest w moim <laughs> subiektywnym rankingu najciekawszych polskich wokalistów. Oczywiście, że tak. To ciekawe brzmienie też, jak dobrze wiecie, jest nadane w pewnym sensie genetycznie, bo Krzysztof Cugowski, czego kompletnie nie będę robił jakichś tutaj porównań, bo to jest bez sensu moim zdaniem, ale brzmi też bardzo charakterystycznie. To jest jedyna rzecz, którą chciałem powiedzieć, że brzmi bardzo charakterystycznie, więc no, czego się spodziewać, jaki ktoś może mieć głos, skoro jest synem Krzysztofa Cugowskiego? No, też charakterystyczny, tak? My mamy głosy dziedziczone w pewnym sensie po naszych przodkach, tak? Więc jeżeli w naszej rodzinie wszyscy mówią Ładnym, normalnym głosem, no to my też raczej nie będziemy nagle mówić czymś takim specyficznym, innym brzmieniem, nie? <laughs> Bo to skąd nagle? Chyba że sąsiada albo listonosza. Napiszcie w komentarzu, jak wam podoba się styl śpiewania Piotra Cugowskiego, jak podoba wam się jego technika, jego stylistyka i to, jak interpretuje jego utwory. Jestem tego bardzo ciekawy, chociaż już no bardzo często pisaliście do mnie i prosiliście o analizę jego głosu, także no, myślę, że wam się podoba. No. <laughs> Znaczy, komu się nie podoba to, jak śpiewa Piotrek, słuchajcie. Wpisujcie oczywiście w komentarzach swoje propozycje analiz, jakie byście chcieli usłyszeć. Oczywiście ja pamiętam i zapisuję sobie te, które już napisaliście. No i staram się jak mogę, oczywiście powolutku to wszystko idzie, wiadoma sprawa. Mam nadzieję trochę przyspieszyć po tym, jak wydam kurs online, który już niedługo, bo wtedy będę miał więcej czasu i mam nadzieję, że trochę przyspieszymy wtedy z tymi analizami. Kącik statystyczny teraz, słuchajcie. Prawie 75 tysięcy subskrypcji na tym naszym kochanym YouTubie. Słuchajcie, bardzo dziękuję. 9 tysięcy osób ponad już na Facebooku, na grupie na Facebooku około 5 tysięcy, ponad 5 tysięcy na Instagramie. No i co? www.śpiewajświadomie, tam możesz zapisać się do miłego wokalnego maila, do newslettera, a tam nie wiem ile osób. Koniec kącika statystycznego. Dziękuję. I klasycznie, <laughs> klasycznie, miłe słowo na dziś to pomelo. Taki owoc. Pomelo. Bardzo miłe.